Hejka, hejka. A to już jest dzisiaj w sumie czwarty dzień, jak zaczynają się remonty i przebudowa naszego Lidla. Zaraz podejdziemy tam bliżej. No, dzień czwarty przebudowy. Maszyny stoją, ale reklama Lidla jest ściągnięta już, ponieważ budynek będzie cały burzony, także zapamiętajcie go, jak on teraz stoi, bo następny film już może być, że już nie stoi. No, w środku to już całkowicie wszystko wynoszą, co się da. Także trzy dni temu jeszcze był full. O, troszkę dam kamerę tak bliżej. O, tam praktycznie nie ma już. Wszystko jest poskładane w kartony, nie w kartony. Regałów już nie ma, kas też już nie ma. No niestety, czas gra rolę. Czym będzie dłużej zamknięty, tym nie będą zarabiać. A czym szybciej będzie zrobiony, będą szybciej zarabiać. Także powiem wam szczerze, mają rozmach. Trzy dni temu jeszcze wszystko stało. Teraz już praktycznie w środku nic nie ma. No a tutaj jak zawsze sobie ci, co nie chcą płacić za, park, za, za postój u nas, no to se stawiają tutaj koło Lidla. No i nie muszą nic płacić. Zobaczymy, co tam się z tyłu dzieje. No a z tyłu Lidla oczywiście kopią, kopią i kopać nie przestają. No, wszystko nowa kanalizacja. Także przyglądnijcie się teraz, bo może już za parę dni go nie będzie. A tutaj już całkowicie od tyłu jestem w Lidlu, za Lidlem. Prawdopodobnie tutaj będą go powiększać. Tutaj drzewa powycinali. Powiem wam szczerze, tu były drzewa. Prawdopodobnie on będzie gdzieś dotąd. Prawdopodobnie, no nie wiem. Zobaczymy, co tu będzie się działo. Także oglądajcie mnie. A kto jeszcze nie ogląda, niech zacznie. To na razie tyle z wiadomości, co się dzieje u nas w Lidlu. Pozdrawiam was serdecznie. Hejka, hejka. Trzymajcie się.